Witam, z tej strony Bednar. Dzisiaj przedstawię Wam arowany Silver i Albino. Arowany to ryby drapieżne, obejmujące gatunki o różnej wielkości. Tutaj jest przedział od 80 do 120 cm z wagą 6 kg i posiadają różne ubarwienie. Arowana Silver, którą tutaj widzimy, jest najbardziej popularną w akwarystyce, bo jest najmniej kosztowna. Jej naturalne dzikie formy żyją w Amazonce. Grzbiet arowany jest zwykle ciemniejszy, ciało w kształcie wstęgi, wyposażone jest w nieparzyste zielonkowate lub różowawe płetwy. Chodzi tutaj o grzbietową i odbytową. Wąsy pełnią rolę sensorów ułatwiających orientację, jak i zdobywanie pożywienia. Imponujące u arowany są duże oczy i przez to są zdolne do widzenia obiektów z przodu, z tyłu, a także pod i nad nią. Ale z tą niezwykłą cechą wiąże się również dolegliwość u takich ryb zwana wytrzeszcz oka, czy na przykład opadające oko. Arowany to odporne ryby i są w stanie przetrwać zróżnicowane warunki, ale problem pojawia się, gdy hodowca nie przestrzega podstawowych zasad opieki. Nie należy lekceważyć żadnych objawów u żadnych ryb, szybka diagnoza i natychmiastowe leczenie. Opadające oko u arowany to nie jest do końca choroba, a bardziej schorzenie, które może mieć kilka przyczyn, jak i powodów. Powód może być sytuacja, kiedy ryba jest przestraszona i zmuszona do częstego patrzenia w dół, na przykład gdy wyczuwa niebezpieczeństwo, zbyt duże zainteresowanie na przykład innymi rybami w akwarium, również gdy odbija się od dolnej szyby, w tym przypadku dobrze mieć przysypane dno akwarium. Również słyszałem hipotezę uwarunkowanie genetyczne u osobników hodowlanych, ale z tego co wiem, w naturze też takie schorzenie występuje. Również musimy pamiętać, że jak arowana jest przestraszona, to z reguły traci apetyt, a przekarmianie arowany przez dłuższy czas również jest częstym problemem, a jednym wyjściem z tej sytuacji to jest po prostu zrobić kilkudniową głodówkę. Arowany mogą oddychać zarówno za pomocą skrzeli, jak i pobierać powietrze z nadpowierzchni wody.
Posiadają w pęcherzyku pławnym komorę, którą mogą wypełniać powietrzem atmosferycznym i dlatego są bardziej odporne na niski poziom natlenienia wody. Ryby poruszają się w toni wolno i majestatycznie, ale za to atakują nagle, szybko, dlatego małe osobniki nie przetrwają w akwarium, są upolowane, duszone, połykane, po prostu dla pozyskania pożywienia. Arowany w naturze często polują na owady, gryzonie czy ptaki znajdujące się na gałęzi nad lustrem wody i potrafią wyskoczyć, by upolować małą zdobycz. Pamiętajmy, że arowany są to ryby drapieżne, więc musimy dobrze dobrać obsadę naszego akwarium. Zdolności do wyskakiwania ponad wodę stwarzają niemal zagrożenie, więc musimy pamiętać o przykrywaniu naszych zbiorników bardzo solidnymi pokrywami. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z rybą naprawdę bardzo szybką i bardzo silną, że potrafi jednym uderzeniem rozbić plastikową pokrywę czy na przykład grzałkę. Akwarium dla takiej podrośniętej arowany powinno być długie i szerokie niż bardzo głębokie. Nie ma przypisanego wymiaru zbiornika dla młodej czy dorosłej arowany, ale powinno być na tyle duże, żeby miała dużo miejsca do pływania. Posiadając takiego młodego osobnika, powinniśmy się liczyć z tym, że ryba cały czas rośnie i kiedyś urośnie. Często stosujemy w akwarium jako podłoże piasek czy żwir, tylko musimy pamiętać, żeby podłoże nie miało ostrych krawędzi. Arowana, mimo że w większości pływa i poszukuje pokarmy w górnych partiach, to jednak często zdarza się, że pobiera również pokarm z dna. Co do roślin, to tylko mocne i silne gatunki przyczepione na korzeniu. Aranżacja skromna, arowany lubią pływać pomiędzy gałęziami, korzeniami. Mimo że to ryba dominująca, to lubi zaciemnione miejsca, które pozwalają jej obserwować innych osobników w akwarium. Jednak nie przesadzajmy z dekoracjami, gdyż nie będą one pozwalały na swobodne pływanie. Większość akwarystów minimalizuje dekoracje ze względu na prace związane ze sprzątaniem, a różnego rodzaju dekoracje nie powinny mieć ostrych krawędzi ze względu na wystąpienie różnych uszkodzeń łusek, czy na przykład oka. A co do żywienia, młode osobniki karmimy 3 razy dziennie, a bardziej już dorosłe raz dziennie. Czym możemy karmić swoją arowanę? Na przykład dżownice bardzo zdrowe i pożywne, krewetki zawierają dużo protein, żaby, ulubione pożywienie arowany, różne owady, Żywe ryby, każda mała ryba może być pożywieniem arowany. Mięso z ryby, na przykład morszczuka i tak dalej, pokroić na małe kawałki i dokładnie umyć. Możemy podawać również granulat. Więc to by było na tyle w skrócie o arowanach. Jeśli ktoś poszukuje ładnej arowany, to zapraszam do kontaktu. Moje arowany są hodowlane, sprowadzane z Indonezji. Wszelkie kontakty znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i lajkowaniu. W opisie filmu macie moją stronę internetową lub OLX-a. Jak kto woli, zawsze możecie wpaść, obczaić, co mamy w ofercie. Więc co, żeby nie przedłużać, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, do następnego odcinka.